Zadanie 28. Poniżej przedstawiono wzory 6 związków organicznych i mamy jako związek pierwszy aldehyd benzoesowy, jako drugi fenol, jako trzeci alkohol benzylowy, jako czwarty kwas octowy, jako piąty kwas propionowy i jako szósty mrówczan metylu. Uzupełnij poniższe zdania. Wpisz numery, którymi oznaczono wzory odpowiednich związków. Zdanie pierwsze. Octan fenylu jest produktem reakcji związków oznaczonych numerami i mamy tutaj wybrać, z którego kwasu i z którego alkoholu się on składa. Otóż w przypadku estru składa on się, jeżeli to jest octan, to na pewno z kwasu octowego, więc wpiszemy tutaj numer 4. Natomiast od fenylu to znaczy, że pochodzi on od fenolu, czyli to jest ester fenolu i kwasu octowego. Kwas octowy to jest 4, a fenol to jest numer 2. Swoją drogą, gdybyśmy mieli taki octan fenylu rozrysować, to mielibyśmy tutaj pierścień aromatyczny, tlen, następnie węgiel, podwójne wiązanie tlen i tutaj resztę kwasu octowego CH3, czyli taki fenyl z grupą acetylową w tym miejscu. Zdanie drugie. Izomerami są związki oznaczone numerami. No i teraz musimy sobie je porównać. Otóż patrząc na związki, które mają taką samą liczbę atomów węgla, od tego warto zacząć. Tutaj mamy 7 atomów węgla, tutaj 6, tutaj mamy 7, więc jest jakiś potencjał na izomerię. Tutaj mamy 2, tutaj 3 i tutaj 2. Pierwszy i trzeci związek widać, że nie są izomerami, ponieważ trzeci związek posiada o 2 atomy wodoru więcej. Natomiast czwarty i szósty mają dwa atomy węgla, to jest czwarty, później 4 atomy wodoru i 2 atomy tlenu. A szósty posiada również 2 atomy węgla, również 4 atomy wodoru i również 2 atomy tlenu, więc są względem siebie izomerami. Zatem tutaj wpiszemy związek numer 4 i numer 6. I zdanie trzecie. W wyniku redukcji związku oznaczonego numerem 1 powstaje związek oznaczony numerem. No i teraz widzimy, że numer 1 to jest aldehyd. Jeżeli go zredukujemy, to otrzymamy alkohol o takiej samej liczbie atomów węgla, czyli w tym przypadku numer 3. Jest to alkohol benzylowy. Takich odpowiedzi należało udzielić, aby uzyskać pełen punkt za zadanie 28.